Zaginięcie Beaty Klimek to sprawa, która od miesięcy wzbudza zainteresowanie opinii publicznej i mediów, a jednocześnie pozostaje tajemnicą pełną niejasności i niepokojących wątków. Matka, która zniknęła po odprowadzeniu dzieci na szkolny autobus, stała się bohaterką jednego z najbardziej zagadkowych przypadków w Polsce. Śledztwo, relacje świadków oraz nieścisłości w zeznaniach męża Beaty, Jana, sprawiają, że wiele tropów prowadzi właśnie do niego. Czy to on zna klucz do rozwiązania tej tajemnicy? Jan Klimek, mąż Beaty, od początku znajdował się w centrum uwagi śledczych. Jego zeznania budzą wiele wątpliwości, a relacje świadków wskazują na niespójności w jego wersji wydarzeń. Jan twierdził, że widział Beatę wychodzącą z dziećmi, po czym sam wyjechał z domu, rzekomo w sprawach związanych z zakupem kamieni polnych. Jednak właściciele kamieni wskazują, że Jan nigdy nie wrócił, by dokończyć transakcję. Co więcej, świadkowie widzieli go w zupełnie innej lokalizacji, co podważa jego alibi. Detektyw Arkadiusz Andała zauważył, że Jan wydawał się przygotowany na pytania i chętnie dzielił się szczegółami, ale jego opowieści nie wytrzymują konfrontacji z faktami. Szczególnie niepokojące jest to, że Jan nie potrafi wyjaśnić, co dokładnie robił w kluczowej godzinie, kiedy Beata zniknęła. Kolejnym wątkiem, który rzuca cień na Jana, jest jego osobiste życie po zaginięciu żony. Niedawno wprowadził się do mieszkania, w którym mieszkała Beata z dziećmi, co wywołało oburzenie wśród jej rodziny. Co więcej, zamieszkał tam ze swoją nową partnerką, Agnieszką B., co dodatkowo pogłębia napięcia. Syn Beaty, zszokowany tą sytuacją, odciął się od ojca, co pokazuje, jak głęboko ta sytuacja wpływa na życie rodziny. Jan usprawiedliwiał swoje działanie, twierdząc, że jest to rozwiązanie tymczasowe, dopóki jego żona nie wróci. Jednak rodzina i przyjaciele Beaty kategorycznie odrzucają możliwość, że kobieta mogła dobrowolnie zniknąć. Postać Agnieszki B. wprowadza do tej sprawy dodatkowy element tajemnicy. Kobieta ta ma za sobą mroczną przeszłość, przed laty była zamieszana w tuszowanie zabójstwa swojego męża, co z czasem ujawniło śledztwo. Historia ta, pełna brutalnych szczegółów, wskazuje na osobę zdolną do manipulacji i ukrywania prawdy. Fakt, że Jan związał się właśnie z Agnieszką, budzi pytania o to, jakie relacje ich łączą i czy mogły one wpłynąć na los Beaty Klimek. Zaginięcie Beaty Klimek to historia pełna zwrotów akcji i nierozwiązanych pytań. Rodzina i przyjaciele kobiety nie wierzą w hipotezę, że Beata uciekła za granicę, jak sugeruje Jan.
Beata była oddaną matką i troszczyła się o swoje dzieci, dlatego trudno wyobrazić sobie, że mogłaby je opuścić. Śledztwo wciąż trwa, a śledczy, tacy jak Maciej Roukas, podkreślają, że zbliżają się do rozwiązania sprawy. Wierzą, że klucz do zagadki tkwi w detalach, a ktoś w końcu popełni błąd, który pozwoli odkryć prawdę. Sprawa Beaty Klimek to tragiczne przypomnienie o delikatności ludzkiego życia i skomplikowanych relacjach międzyludzkich. Chociaż poszukiwania kobiety trwają, a wszystkie tropy zdają się prowadzić do jej męża, rodzina i opinia publiczna mają nadzieję, że sprawiedliwość ostatecznie zwycięży, a tajemnica jej zniknięcia zostanie rozwikłana. W tej chwili pozostaje jednak pytanie, czy wszystkie puzzle tej tragicznej historii znajdą swoje miejsce i czy winni odpowiedzą za swoje czyny.